Dzisiaj wielkie święto w zasadzie w oświacie całej gdyńskiej, ale jesteśmy w trzecim Liceum Ogólnokształcącym, który będzie dzisiaj nagradzał nauczycieli, uczniów z najlepszymi wynikami na maturze, ale także z genialnymi, wielkimi sukcesami na maturze międzynarodowej. Myślę, że taka szkoła to wzór dla innych szkół w całej Polsce i bardzo cieszę się, że taka szkoła jest właśnie gdyńską szkołą. Gratulacje dla maturzystów już, ale wszystkich uczniów oraz nauczycieli pana dyrektora Wiesława Kosakowskiego.
Jestem tegoroczną absolwentką matury międzynarodowej w Gdyńskiej Trójce, którą zdałam z wynikiem czterdzieści trzy na czterdzieści pięć punktów. Bardzo dobry wynik, tak samo jak cała moja klasa, która miała średnią trzydzieści osiem na czterdzieści pięć. Wynik z matury stał się moją przepustką na wymarzone studia, które odbędę na Gdańskim Uniwersytecie Medycznym na Wydziale Lekarskim. I tego chciałam od zawsze, tego chcę nadal. Myślę, że będę tam bardzo szczęśliwa.
Gdyńska Trójka zawsze była przeciwna schematom, była, wyrastała poza ramy wszelkiego rodzaju. Pozwalamy na to, aby młodzież nasza, absolwenci, absolwentki rozwijały się, były otwarte. Zresztą nie może być inaczej, bowiem Gdynia jest otwartym miastem dla otwartych ludzi. Największym kapitałem zakładowym naszej szkoły to są nauczyciele i nauczycielki, bo to oni przyciągają pracowitą, mądrą młodzież do szkoły. I tak jak mówię, mówiłem wielokrotnie, nie wybieraj szkoły z uwagi na jej ranking, miejsce w rankingu, pierwsze czy ostatnie. Wybieraj szkołę, wybieraj nie szkołę, tylko nauczyciela. Wybieraj nauczycielkę, nauczyciela, który ciebie otoczy opieką. Wybieraj nauczyciela, nauczycielkę, który ciebie wychowa, bo proszę pamiętać, edukacja oznacza wychowywać, a nie tylko nauczać. Zatem wybieraj nie szkołę, a nauczyciela, nauczycielkę, który ciebie rozwinie, pozwoli rozwinąć ci skrzydła.